Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Słowo dzisiejsze to żąda. Modląc się dzisiaj zrozumiałem, że należy do pokolenia, które jest pokoleniem roszczeniowym. Wprawdzie niewiele się zmieniło od 2000 lat, bo 2000 lat temu też Jezus spotykał roszczeniowych ludzi, roszczeniowe pokolenie, ale bardzo, bardzo Odnajduje w tej dzisiejszej historii roszczenia nas, ludzi XXI wieku. Żądamy od innych, żądamy od Boga, najmniej czasami żądamy od siebie, ale myślę, że ta natura roszczeniowa dzisiaj i ta pokusa, by wypowiadać się w każdym temacie w wiążący sposób i definitywny, jest jakimś tragicznym, tragiczną cechą współczesnego człowieka. Myślę, że na kamie dzisiejszego słowa czas z tym po prostu zerwać. Oby się nam to udało. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojcze, Syn i Duch Święty. Amen. I kochani, proszę was, łapka w górę, subskrybujcie nasz kanał, udostępniajcie jedno słowo. No i do zobaczenia i do usłyszenia jutro.